W związku z rozpoczęciem budowy siedziby zapraszamy do wsparcia.
Witamy serdecznie Państwa na tegorocznym już osiemnastym Powiatowym Festiwalu Kultury. Spotykamy się ponownie w Otwocku, tak jak na pierwszym, przy czym w nieco innym miejscu, przy ulicy Generała Juliana Filipowicza. Miejsce dla powiatu, to w którym w tej chwili jest scena, jest, myślę, wyjątkowe, ponieważ z jednej strony mamy Powiatowy Młodzieżowy Dom Kultury, w którym dzieci i młodzież mogą rozwijać swoje pasje, swoje zainteresowania. Przede mną z kolei mamy piękny gmach Liceum Ogólnokształcącego numer jeden imienia Konstantego Ildefonsa Gałczyńskiego. Prywatnie powiem, że miałem tutaj przyjemność wiele lat pracować w tej szkole i nauczać naszą młodzież. Szanowni Państwo, w organizację festiwalu włączyły się jak co roku gminy powiatu otwockiego. Prawie wszystkie gminy. Jego główną ideą jest promowanie lokalnych twórców, społeczników, ludzi kultury. Chciałbym bardzo serdecznie jeszcze raz podziękować wszystkim wystawcom oraz wójtom, burmistrzom, prezydentowi. Obecność Państwa jest dowodem na to, że współpraca między samorządem powiatowym a samorządami gminnymi jest efektywna i przynosi oczekiwane efekty.
Osiemnasty Powiatowy Festiwal Kultury uważam za otwarty. Dobrej zabawy, proszę Państwa.
Trwa osiemnasty Powiatowy Festiwal Kultury. To kulturalne święto wszystkich naszych samorządów, nie tylko powiatu otwockiego, ale wszystkich ośmiu gmin. Na scenie prezentują się lokalni artyści, wykonawcy, zespoły. Jest tutaj kilkadziesiąt stoisk, rzemieślników. Gminy wystawiają swoje prace, również pyszne artykuły spożywcze, koła gospodyń wiejskich, są biblioteki. Każdy może tutaj na pewno znaleźć coś dla siebie. Znajdujemy się w aglomeracji warszawskiej, tuż pod Warszawą. Natomiast folklor, który jest w gminach powiatu otwockiego, jest żywy i wciąż się rozwija.
Dziękujemy! Dziękujemy wam bardzo serdecznie. To był nasz pierwszy raz z wami w Otwocku. Dziękujemy!